Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy dwa portfele z numerem piętnastym i szesnastym. Zaczynamy od portfela z numerem piętnastym i w portfelu z numerem piętnastym tutaj będziemy szukać czterech liczb albo korony. Mamy trzydzieści jeden, siedemnaście, dwadzieścia dwa i trzy. Mamy dwadzieścia trzy, dwa, osiemnaście, dziewięć, trzydzieści cztery, czternaście, dwadzieścia osiem, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, siedem, dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia siedem, trzynaście, dwadzieścia sześć, szesnaście i na koniec mamy dziesięć, czyli po tej stronie nic nie wpadło. W parach mamy walizkę pierścionek, walizkę monetę, diament sztabkę, koniczynę pierścionek, monetę banknoty, diament pierścionek, koniczynę walizkę i walizkę i klucz. I została nam trzecia gra. W trzeciej grze mamy pięćset złotych, sto złotych po raz pierwszy, pięć tysięcy dwieście złotych, sto pięćdziesiąt, trzydzieści złotych, dwa miliony, trzydzieści po raz drugi, pięć tysięcy po raz drugi, sto pięćdziesiąt po raz drugi, stuwa po raz drugi i na koniec mamy sześćdziesiąt złotych, czyli portfel z numerem piętnastym pusty i weźmy portfel z numerem szesnastym. I tutaj mamy dwadzieścia dziewięć, jeden, dziewiętnaście i dwadzieścia sześć. A jest trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, piętnaście, sześć, trzynaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwanaście, jedenaście, dwadzieścia pięć, cztery, trzydzieści dwa, dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia, siedem, dwadzieścia cztery i osiemnaście, czyli po tej stronie nic. Pod kartami mamy pierścionek, monetę, Klucz, pierścionek, sztabkę, pierścionek, koniczynę, sztabkę, klucz, banknoty, koniczynę, monetę, koniczynę, klucz i walizkę oraz koniczynę. Także tutaj też nic. A trzy takie same kwoty szukamy i tutaj jest dwa miliony, pięćset złotych, pięć tysięcy złotych, dwieście złotych, sto pięćdziesiąt złotych, sto złotych, pięć tysięcy złotych po raz drugi, sto złotych po raz drugi, sześćdziesiąt złotych, trzydzieści złotych, pięćset złotych po raz drugi i na koniec mamy dwieście złotych po raz drugi. Podsumowując, dwa portfele okazały się niestety przegrane. W jednym i w drugim nic nie wpadło. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, cześć!